Moi drodzy, tak naprawdę bycie w backroomsach i polowanie na huge'a się nie opłaca. Lepiej spędzić czas robiąc coś innego, bo potrafi to przynieść nawet większe zyski, niż jakbyś miał trafić jednego huge'a dziennie, a wciąż na przykład w tych backroomsach właśnie. Pokażę wam dokładnie, o czym mówię, i lepiej korzystajcie z tej metody jak najszybciej, bo przez jeszcze dwa dni możecie mieć o wiele większe zarobki, niezależnie od tego, czy masz Game Passy, czy nie. A dokładnie o czym mówię, to wam zaraz pokażę, ale najpierw wam pokażę, jaki zarobek mam z tego y, w ciągu ostatnich chyba dwóch dni. I tutaj zobaczcie to właśnie, to jest teraz najlepszy sposób na zarobek w Pet Simulatorze obecnie. Mam dwadzieścia dziewięć milionów gemów w Mythical Glitch Core, które zbierałem dwa dni. czternaście w tych, dziesięć w tych, dwadzieścia pięć w tych. E, swoją drogą te sprzedajcie drożej, nawet dziesięć tysięcy drożej, bo to i tak oni kupią to, ci najlepsi gracze, to i tak się sprzeda drożej. Więc pamiętajcie, to dziesięć tysięcy drożej. Tutaj dziewięć milionów jeszcze w tym. A więc, moi drodzy, tym sposobem na zarobek jest po prostu awczenie ostatniej areny i korzystanie jak najbardziej z tego, że teraz jest ta wojna klanowa, która daje ci te glitchcory, które możesz sprzedawać za jednak fajne ceny. Jeżeli ci nie zależy na klanie, no to to jest najlepszy sposób na zarobek w całej grze teraz. Łapanie huge'a na tych backroomsach, co i tak nie zawsze jest gwarantowane, jest średnie. To się nie zawsze sprawdza, nie zawsze znajdziesz jakiś dobry pokój z jajkiem. Czasami serwery ci wywali, jak już będziesz tam awczyć i cię cof- cofnie normalnie tutaj do świata. A tutaj możesz łapać te jajko. Jak masz Game Pass, e, ten, który ci daje huge za trzy tysiące dwieście, ten o, Huge Hunter, to z tym Game Passem już masz tutaj też duże szanse, że nawet trafisz tego huge'a w ciągu kilku dni e, aktywnego jakiegoś, nie? A to też możesz sprzedać się za pięćdziesiąt milionów, sześćdziesiąt. To jest to samo co tutaj, taka sama wartość ten huge ma. Yy, nawet trochę chyba droższy, tam kilka milionów. No więc, moi drodzy, po prostu korzystajcie z Clan Warsów teraz, korzystajcie tutaj, tak jak widzicie, dwa dni zostały, a jednak to jest niesamowity sposób na zarobek. Ja w ten sposób zarobiłem co najmniej sto pięćdziesiąt milionów gemów, czy tam dwieście i z każdym dniem zarabiam coraz więcej. Zaraz pójdę na Trading Plaza i pewnie sprzedam to wszystko za jakieś pięćdziesiąt milionów gemów. A ja to zbierałem tylko dwa dni. Na Backroomsach dla porównania robiłem chyba trzy nocki łącznie i trafiłem tylko tego jednego huge'a yy, i nic więcej. A więc tutaj zdobyłem z tego sześćdziesiąt milionów, a z sprzedawania tych glitchcorów zdobyłem dwieście milionów około. A więc widzicie jednak, że to jest przepaść. I o wiele ty, łatwiejszy ten sposób jest, po prostu włączasz Pet Simulatora. Tutaj se najpierw idziesz na ostatnią arenę oczywiście, tutaj zostajesz se petciki z tym Game Passem. Jak tego Game Passa nie masz, no to no kupuj go, on jednak ci ratuje całą gierkę. sto razy łatwiej jest. E, idzie się potem tech spawn i otwieracie je, jajka już. A jak y, macie dobrego stat peta, na przykład takiego albo takiego, choć ten się opłaca nawet, to więcej zarabiacie, niż ile wydajecie. Nawet otwierając tam osiemdziesiąt plus jajek. A jeszcze dodam, że jak macie Game Pass e, Super Drops, to w ten sposób już w ogóle po prostu Nie myślcie o backroomsach, gdy macie ten Game Pass. No chyba że teraz ten update, który będzie o, o backroomsach, swoją drogą nagrałem o tym filmik, jaki może być. Bo z tym Game Passem po prostu wam dropi tak wiele rzeczy co chwilę. Ja po prostu awcząc też zdobyłem chyba z piętnaście milionów gemów, po prostu mając pety tam na ostatniej arenie. Co chwilę dostajecie jakieś itemy cenne. Z tym Game Passem po prostu całe te farmienie nocne, siedzenie se A F K to coraz lepsze, dlatego wam serdecznie polecam ten Game Pass, chyba najlepszy w grze. No a więc to było na tyle z tego odcinka, po prostu chciałem wam powiedzieć, że jeżeli macie wybór, iść backroomsy, czy robić nockę, to ja bym wam raczej polecał nockę, bo nie dość, że tutaj dwa razy mniejsze szanse, to musicie szukać pokoi, to i tak możecie nie trafić, a tak to po prostu idziecie, a pety na ostatnią arenę, otwieracie sobie jajko i po prostu możecie sprzedać wszystko, co traficie i z jajek, i po prostu z dropów. Jak macie ten Game Pass, to już po prostu te dropy wpadają dwa razy częściej, dwa razy większy zarobek macie. No a jest to na tyle, tyle chciałem powiedzieć w tym odcinku. Yy, dzięki za oglądanie i żegnam was.